Impulsem, który zadecydował o utworzeniu kanału Doctor. Motus, była sytuacja, jaką zastałem w Polsce w roku 2018. Towarzyszący mi znajomy Szwajcar dziwił się, dlaczego w kraju, który publicznych miejsc treningowych posiada więcej niż najbogatsze helweckie kantony, ludzie kilogramami kupują leki. Objechaliśmy Polskę wzdłuż i wszerz, mijając setki plenerowych kuźni zdrowia. Ten schizofreniczny obraz dopełniały nam w drodze oszalałe media, bombardujące nieustannym ogniem reklam leków, suplementów i wyrobów medycznych. Strach było włączyć radio czy telewizor. Jak nie syndrom niespokojnych nóg, to migreny. Jak nie afta, to hemoroidy. Jedna krzykliwa reklama farmaceutyków za drugą. I tak godzinami. Nachalna reklama ogłupiająca ludzi i jawnie promująca lekomanię. Jako lekarz nie mogłem tego pojąć. Podobnego szaleństwa nie widział nigdzie w świecie. Mnie z kolei najbardziej zdziwił paranoiczny Matrix, w którym wszystko niemal było wykrzywione, na opak, w tym także w zakresie zdrowia publicznego i fitness. Trenerkami wszystkich Polek nazywano dwie młode panie, które swoje programy kierowały do najsprawniejszej motorycznie części populacji. Tymczasem większość nie jest w stanie wykonać nawet połowy zalecanych ćwiczeń, a część ma już problemy z nałożeniem ciasnych skarpet. To samo dotyczy zresztą panów. Polki to przecież nie tylko brylujące w fitness w klubach, w pogoni za wymarzoną figurą lub mężem egzaltowane trzydziestolatki. Nie tylko lansujące się w sieci narcystyczne gwiazdki, czy wiecznie zestresowane, regularnie biorące się za siebie młode mamy i pracownice korporacji. Polki to przede wszystkim miliony zapracowanych średniolatek, miliony emerytek oraz kolejne miliony młodszych wprawdzie wiekiem, ale już ograniczonych ruchowo kobiet. To jednak jeszcze nic. Obie trenerki wszystkich Polek wykonywały bądź co bądź fachową robotę. Im dalej w las, tym robiło się śmieszniej. Specem od odmładzania był gość wyglądający na własnego ojca. Za ekspertkę od twarzy robiła z kolei jakaś przypominająca księżyc w pełni pannica, która skopiowała znane od lat ćwiczenia twarzy, a przed kamerą opowiadała brednie, od których bolały zęby. O ile te dwa przypadki potraktować można jeszcze jako żenujące popisy nieszkodliwych megalomanów, o tyle kolejnych już nie. Tu konsekwencją mogła być bowiem nie tylko popularna sraczka czy brodawka, a ciężki rozstrój zdrowia. Guru od redukcji masy ciała była pewna pani doktor, która swoich pacjentów odchudzała paragłodówkami. Ludzie decydują się na takie pseudoterapie, licząc na szybkie efekty. Skutki uboczne ich nie interesują. Niestety życie niektórych staje się potem koszmarem i nie chodzi tu tylko o metabolizm.
Naczelnym szamanem kraju był zaś gadatliwy komik w krawacie, wciskający Polakom zasłyszane konspiracyjne mity, a dokładnie mówiąc sprzedawane przez siebie suplementy. Aby się uwiarygodnić, mity te przeplatał informacjami z Vademecum uzdrowiciela i poradników babuni. Zagadką pozostał paradoks, dlaczego większość programów skierowana jest do stosunkowo nielicznej grupy osób, do statystycznie największej zaś tak niewiele i do tego tak lichych. Co rusz to jakiś skalpel, petarda czy inna turbożyleta. Jak nie Tae Bo, to cardioboxing. Jak nie crossfit, to spinning Tabata czy TRX. A co z milionami mniej sprawnych ludzi? Ich nie interesują sześciopaki i talie osy, tylko ratowanie zdrowia. Tutaj oferta była zaskakująco uboga. Tego, co najważniejsze, w ogóle brak. Mam nadzieję, że kanał Doctor. Motus wypełni tę lukę i okaże się Państwu pomocny w walce o największy skarb, jaki posiadamy. O nasze zdrowie.